Cześć, cześć, siemanko, witam na kanale Szukam Roboty. Na naszym kanale wielkie, wielkie boom. Drapiemy zdrapki za 1100 zł. No i sprawdzimy, ile można wygrać, więc uwaga, zaczynamy. Jesteśmy już po całym drapaniu. Generalnie największa wygrana, jaka nam się trafiła, to stówka w jednej zdrapce. Po podliczeniu wszystkich zdrapek wygraliśmy 500 zł. To są wygrane zdrapki. Natomiast tu jest cała pula zdrapek przegranych. Tak wyglądają nasze ręce. I podsumowując, 50% zainwestowanych jest 1100 zł. To już każdy zadecyduje sam, czy opłaca się grać, próbować, szukać szczęścia, czy to jednak jest zbyt duże ryzyko. Subskrybujcie kanał, Szukam Roboty, sprawdzajcie ten kanał. Bang!